Doktor Karol Wielgosz został mianowany nowym przeorem w tarnobrzeskim klasztorze Ojców Dominikanów. Decyzją prowincjała zakonu zastąpi on ustępującego po trzech latach Marka Grzelczaka. Doktor Karol Wielgosz urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w Bytomiu, a święcenia kapłańskie przyjął w roku dwa tysiące piątym. To już druga jego obecność w Tarnobrzegu, bowiem w dwa tysiące dziewiątym roku przebywał w tym klasztorze przez dziesięć miesięcy, po czym wyjechał na misję do Trinidadu i Tobago. Jak sam wspomina, przez lata nieobecności nie zapomniał o byłej wspólnocie i miał wiedzę o zachodzących zmianach w tarnobrzeskiej parafii.
To nie jest tak, że gdzieś się jedzie dalej, zostawia się coś za sobą i się o tym zapomina. To to są konkretni ludzie, ludzie, których uczyłem w szkole, których przygotowałem do bierzmowania. I tak, i to jest rzecz, którą się niesie w sercu i o której się pamięta. Więc tak, troszkę mam wrażenie, że e, przekonanie, że o tym, co się dzieje w Tarnobrzegu i tutaj w klasztorze szczególnie, no to się i dowiadywałem, e, więc jakieś ogólne pojęcie mam.
Ostatni czas był wyjątkowo owocny dla Karola Wielgosza, bowiem uzyskał on tytuł doktora nauk teologicznych i został nominowany na przeora tarnobrzeskiego klasztoru.
Jest to wyróżnienie, ale nie jest to wyróżnienie z tego powodu, że jest to związane z kolejnymi literkami przed nazwiskiem czy po nim, tylko jest to wyróżnienie, bo to jest zawsze zaufanie. Najpierw zaufanie braci, a też zaufanie ludzi, którzy są naszymi dobrodziejami, którzy modlą się w naszym kościele, którzy nas jakoś otaczają życzliwością, modlitwą, więc to jest takie wyróżnienie. Także jest to przecież coś, co wynika z życzliwości i zaufania, które ktoś okazuje.
Nominacja na stanowisko przeora została nadana przez prowincjała polskich dominikanów, ojca Pawła Kozackiego.
Rozglądałem się po różnych braciach i myślę, że Karol ma kilka cech, które bardzo pasują do tego miejsca. Przede wszystkim myślę, jest takim bardzo ciepłym i życzliwym człowiekiem, znakomicie potrafiącym nawiązywać kontakty z ludźmi, więc to jest, to jest jedna cecha, umiejętność nawiązywania kontaktów z ludźmi i takie duże ciepło, duża życzliwość. Druga rzecz, ma doświadczenie, był proboszczem, prowadził parafię misyjną, co prawda, ale no, można powiedzieć, parafie misyjne są szczególnie trudne, w związku z tym ma, ma doświadczenie w takiej pracy parafialnej. Przyjmując nominację, zgodził się ją przyjąć, ale też miał świadomość, że, że to nie będzie droga usłana różami, że tutaj same zaszczyty go czekają, tylko że czeka go ciężka praca, więc myślę, że to jest dla niego jakieś wyzwanie.
W najbliższym czasie należy się spodziewać kolejnych zmian w klasztorze tarnobrzeskich dominikanów.